Prosty, a przy tym bardzo funkcjonalny interfejs H T C Sense oferuje nam pięć ekranów, które możemy edytować tak, by pracowało nam się wygodnie i efektywnie. W górnej części ekranu znajduje się panel powiadomień i ustawień telefonu. Aby go uruchomić, dotknij górny pasek ekranu i przeciągnij go w dół. W środkowej części ekranu głównego znajdziemy zegar, po którego kliknięciu szybko ustawimy na przykład budzik, stoper czy minutnik. Informacje o pogodzie. Po kliknięciu zobaczymy aktualną prognozę pogody w wybranych lokalizacjach. W dolnej części ekranu widzimy ikony sklepu Play, w którym możesz pobierać aplikacje zarówno darmowe, jak i płatne, folderu Ulubione, gdzie znajdują się skróty do przeglądarki internetowej, muzyki, personalizacji telefonu, H T C Hub i Facebooka. W każdej chwili możesz dodać własne skróty do folderu. Na dole ekranu znajdziemy pięć wirtualnych przycisków widocznych na każdym z ekranów głównych. Telefon, służący do nawiązywania połączeń, poczta, obsługujący pocztę e-mail, aplikacje, zawierający listę wszystkich dostępnych aplikacji, wiadomości do tworzenia, wysyłania i przeglądania wiadomości S M S i M M S oraz aparat do uruchamiania aparatu fotograficznego. Przesuń palcem w lewo, zobaczysz kolejny ekran. Tutaj znajdziesz pasek szybkiego wyszukiwania w Google oraz treści zawartych w telefonie wraz z funkcją wyszukiwania głosowego. Zobaczmy, jak to działa. Salon Orange. Poniżej znajdziesz widget Ulubione kontakty. Możesz w nim dodawać i przeglądać swoje ulubione kontakty. Następny ekran to widget Kalendarz, w którym szybko zapiszesz lub sprawdzisz spotkanie, a dzięki funkcji nawigacji szybko wyznaczysz trasę dojazdu. Klikając przycisk Home zawsze wrócisz do ekranu startowego. Przejdźmy do kolejnego ekranu. To widget Muzyka. Dzięki niemu możesz odtwarzać i zarządzać utworami muzycznymi. Następny ekran to widget Galerii, w którym możesz obejrzeć Twoje zdjęcia. Wystarczy kliknąć i wybrać odpowiedni album. Każdy z ekranów możesz dowolnie spersonalizować, dodając do niego widgety, skróty oraz aplikacje. Zobacz, jakie to proste. Wystarczy dotknąć i przytrzymać ekran główny, a następnie wybrać skrót, który chcesz umieścić na ekranie. Równie prosto można ten skrót usunąć. H T C Desire C mimo swoich małych rozmiarów pozwala na naprawdę wiele. Możesz przeglądać i edytować dokumenty Microsoft Office oraz przesyłać je w formie załącznika, a dzięki obsłudze Dropbox udostępniać je innym w sieci.
Synchronizować kontakty, maile i kalendarz, używając poczty Microsoft Exchange lub Gmail. Wbudowana antena G P S wraz z zainstalowanymi aplikacjami nawigacyjnymi są kolejnym plusem H T C Desire C. Dzięki niej możesz zamienić swój telefon w nawigację samochodową. Salon Orange. Telefon posiada wbudowany aparat o rozdzielczości pięciu megapikseli, wyposażony w funkcję automatycznego ustawienia ostrości, który daje Ci możliwość wykonywania zdjęć i filmów. Internetowa przeglądarka telefonu jest kompatybilna ze standardami H T M L oraz Flashem. W każdej chwili udostępnisz też internet innym użytkownikom, zamieniając smartfon w hotspot Wi-Fi. Jak widać, mimo swoich małych rozmiarów H T C Desire C łączy w sobie funkcjonalność i całkiem dobre parametry smartfona. Bogactwo aplikacji oraz kilka ciekawych praktycznych funkcji sprawiają, że na pewno sprawdzi się w prowadzeniu biznesu. A wszystko to za rozsądną cenę.